Witam, na dzisiejszym odcinku trochę inny, i, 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 inaczej, bo dzisiaj Minecraft, wiem, przepraszam, będzie w następnych dniach Team Fortress, no ale poproszono mnie o zareklamowanie tego serwera, więc... A, no, przepraszam, więc... O Boże, a jeszcze nie robiłem ani jednej reklamy, a to już było parę dni temu, więc... No, w końcu trzeba poświęcić czas i to zrobić. Przepraszam was za to, no ale muszę, to muszę, no. <laughs> A też e, skoro to rekla- reklama, no to też pewnie coś z tego uzyskam. Bardzo fajnie by było, jakbyście ludzie wbili. Eee, adres to vexoria kropka p l. Mm, <clears throat> dam w tytule. Jestem na tym serwerze po raz pierwszy. Eee, I jest tylko jeden tryb, to jest Skyblock. Także wejdziemy na tego Skyblocka. Wejdziemy na tego Skyblocka i zagramy do Skyblocka, no. Zobaczymy. Ten odcinek na pewno wejdzie. Mam nadzieję, że nie wybije całej mojej społeczności, którą budowałem przez ten tydzień. Bo bardzo bym tego nie chciał. Eee, la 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 la. Jak zdobyć klucze? S! No chyba takie powinno być. O, tu jest e, I P vexoria kropka p l. Dobra, w takim razie zobaczmy. To jest generator kamienia, okej. Tą skrzynię. Tu jest targowisko graczy. Topka wysp. No nieźle. Dobra. <clears throat> Tworzymy swoją własną wyspę. Rozgość się, Nikus. To twoja wyspa, sprawdź, bla bla bla. Aha, czyli jest otchłań. A to jest Pignarion. Czemu to jest tak ciemno?
Halo, bo mi się coś chyba zepsuło. Eee... Generator kobla. Klucz do skrzyni. Dobra, tego nie potrzebujemy, tego nie potrzebujemy. Zobaczymy sobie zada- Zadania nie działają. W takim razie zobaczymy sobie. Pomoc działa, menu działa, sklep działa. Ile? pięćset tysięcy! Was posrało. trzysta! Jaka tu jest inflacja? Mein God. No dobra, to robimy to co zawsze, czyli idziemy w pytanie, czy można tutaj oszukać, e, zepsuć trochę. E, nie można tego sprzedawać. Można tylko kupić. Czyli nie można. W teorii. O kurwa, ile? Ile? tysiąc dwieście pięćdziesiąt za kość? Boże, takich cen to ja jeszcze nie widziałem. Okej. Co? Was posrało. Czemu to jest tak ciemno? Ale mamy nasiona dyni. A z dyni można zarobić sześć. Patrz, kurwa, przeszkadza mi to trochę, że tu jest tak ciemno. Ja nie będę korzystać z lawy. O, no, teraz nie jest już ciemno. Nie będę korzystać z lawy.
Jak powiedziałem. Tak też zrobię. Za to skorzystam z wody. Skorzystam z tego. I zrobię <clears throat> kamienną motykę. Ja będę robić teraz dużo e, odcinków z Vexorii i z T F A. No bo potrze-, bo tak, bo tu proszono mnie o to, żebym robił e, zrobił, Boże, zrobił e, o Jezu, ja, ja nie zrobił reklamę. A T F A chcę robić dlatego, bo się rozwijam na tym. Zobaczymy sobie tą pomoc. No dobra. Targ, zadania, zadania. Ocie, Florek, trochę tego jest. No bojowe będą na razie niemożliwe. Jeżeli chodzi o zabijanie graczy, bo to nie... Trochę ciężko mi to przyznać, no ale trochę tutaj nikogo nie ma. Dlatego zapraszam was wszystkich na ten serwer, bo potrzebujemy ludzi. Znaczy, jakby ja nie jestem... Ja nie jestem... Yy, stworzycielem, ani nie jestem współstworzycielem, więc... Ja jestem tylko reklamodawcą. <laughs> E, akacjowy pień. To niby jest możliwe do zrobienia. Ale nie wiem, czemu nie mogę wpisać zadania, więc, y, trzeba wpisać tutaj, kliknąć. No ja jestem pierwszy raz na tym serwerze, dlatego tak trochę jest, trochę się rozglądam.
Ale no... Szukam... To są rolnicze. Na rolniczych by można było chyba... Są tu dynie gdzieś? Są arbusy. By the way, jak to zrobić? Zebrać określony przedmiot. Czyli w teorii można zrobić coś takiego. I... Aha, dobra. Tylko dwie misje. Warto pamiętać, ludzie. To jest, to, to jest dzbanecznik, tak. To jest dzbanecznik. Dobra, zobaczmy. Spróbujmy zrobić to. Niby powinienem... Aha, czekaj. Dobra, to zrobiłem. I mam trzysta pięćdziesiąt teraz. A jak mam trzysta pięćdziesiąt, to mogę coś kupić? Wiem, że tu są ceny cholernie drogie. Mogę kupić jedną ziemię. Dobra. Oj. Tak robi się powinienem. Czyli jak macie shifta i to z-, wykopiecie, to będziecie mieli ten przedmiot w generator w ekwipunku. Pamiętajcie, ludzie. A jest tutaj komenda sell. Uj. dwa czterdzieści dwa. Zarabianie to tutaj będzie mę-, męczarnią. Ale jest to zadanie, aby zbierać drewno.
No ale szkoda, że nie ma... Ale jest quest. Czyli zamiast w zadaniu musicie wpisać quest. In English. Jedno. To, to nie jest sprawdź zadania, tylko to jest quest. No. No i tyle. No można zobaczyć, co tutaj jest. Okej, dobra, jak klikacie w to, to macie... Ile pozostało do tego. No, kur... Jak klikacie w to, to macie ile pozostało do tego, ale ja jestem... <laughs> Genialne! Aha. No tak. No dobra, zobaczmy. A jak levelować... Yy... O, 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 a jeszcze jest tutaj coś takiego jak praca. Mógłbym pracę... N- najlepszą... Minerały i rudy. Na razie jedyne co można tutaj... Można mieć dwie roboty. Kurde. Polecam wam wejść w roboty. Oho, no i dobra, działa to. Musisz poczekać zero sekund na robotę, dobra. Pytanie, czy się da jakoś generatory zdobyć.
Ile ten odcinek w ogóle ma minut? szesnaście już? Mein God! Chwila, a jest tutaj coś takiego jak spis... Yy... Są dungeony. Minotaur. Was posrało. Yeti was posrało. Dobra, zobaczmy. Cosmic Boss. Oh mein God, co tu się dzieje? A można tu wykopać na przykład węgiel? Nie. Ale... Są strażnicy. Pytanie, jak zrobić generator? Prosiłbym po odpowie- o odpowiedź. A! Byku. What the fuck? Nie za dużo was. O, ale mamy cosmic bossów chyba. What the fuck? A! A no i właśnie, zapomniałbym dodać, ale ten serwer jest zaktualizowany. Tak, to jest cosmic bossów, dobra. Sprawdźmy jeszcze. Wejdźmy na spawn. To, to, to fajne, to mi się podoba.
Ale ja bym chciał zobaczyć jeszcze coś takiego jak tutaj niby można łowić. Ale ja bym chciał się zapytać, gdzie tu są te craftingi? Yy, one są na serwerze. To jest mapa. Czy tu nie ma craftingu? To jest strefa P V P. Dobra, to zobaczmy jeszcze jedno. Pyta też serwera. No i tam jedno, jak zdobywać skrzynki, to tam jest zapisane S. Jest y, chyba jedyny błąd, jaki na razie zdążyłem zobaczyć. Te ceny też są okropnie duże, ale to, to nie jest błąd. Ja bym chciał zobaczyć jeszcze... Mm, nie ma tutaj e, czegoś takiego jak... Mi się wydaje, jak tworzenie... E, tworzenie tych...
rzeczy, typu niewidzialna ramka właśnie. A bynajmniej ja nie widzę. To rynek właśnie. Nie, ja tego nie widzę. Jakby proszę mnie to poprawić w, e, w komentarzach, jeżeli to widzi pan Veron. Proszę poprawić mnie w komentarzach, gdzie można zobaczyć e, te custom itemy. Jak je tworzyć i tak dalej. No, ale odcinek będzie zakończony. Pa, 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 pa.